Ego was opuszcza. Może to być wasze ego albo ktoś bardzo wam bliski. Osoba, która kiedyś była podziwiana przez innych, która uwielbiała błyszczeć przed innymi, teraz postanawia zwrócić uwagę na innych, nie tylko na siebie. I popatrzcie, pomiędzy kiedyś egoistą a tymi ludźmi pojawia się komunikacja. Coś, czego kiedyś nie było. Zaczynacie ze sobą rozmawiać, dogadywać się z innymi, zaczynacie rozumieć innych, a inni zaczynają rozumieć was. Bez względu na to, czy to wy jesteście tym egoistą, czy ktoś wam bliski, to faktem jest to, że kiedyś nie mogliście się dogadać. Teraz będziecie mogli. Kolejna karta pokazuje, dlaczego egoista przestał być egoistą. Ponieważ traci stanowisko w pracy albo traci swój majątek, pieniądze, dochody, premie. Jego niezależność finansowa kiedyś staje się zależna i ten upadek finansowy zmusza tego kiedyś egoistę do tego, by rozmawiać z innymi ludźmi. On już nie jest ponad innymi. Jakaś sprawa z przeszłości, której kiedyś nie załatwiliście, może nie chcieliście, może nie mogliście, ona do was wraca. Będzie okazja, by jeszcze raz się z tą sprawą zmierzyć, ją załatwić, zamknąć. Gdy tę sprawę zamkniecie, zaczniecie coś budować w swoim życiu. Ta budowla to jest cel waszej duszy na to życie. Według planów duszy, zdarzenie po zdarzeniu, budujecie tę budowlę cegła po cegle przez całe życie. To oznacza, że to, co się wydarzyło na poprzednich kartach, było posłane przez waszą duszę, planowane. W wyniku zamknięcia tej sprawy z przeszłości pojawi się w was ogromna radość. To jest karta szczęścia. Jak to dziecko będziecie szczęśliwi, otwarci na świat. Wszystko będzie was cieszyć. Będziecie dużo się uśmiechać, dużo śmiać. W tej radości, jak ten Budda pod drzewem, będziecie siedzieć i rozmyślać, szukać odpowiedzi, rozwiązań, jak poradzić sobie z waszą sytuacją finansową, która się pogorszyła. Będziecie robić to w ciszy, w medytacji, z taki przyjemny spokój, wielka mądrość.
I w tej ciszy odnajdziecie odpowiedzi, zaczniecie ciężko pracować i realizować swoje cele, które odnajdziecie. Karta, która przedstawia lato, jest to ciężka praca, ale taka, która przynosi wielkie owoce. Niedługo staniecie na nogi, odzyskacie powodzenie w finansach.